Cześć! Narażam się Adbustersowi, aby udowodnić Wam, że jego konfrontacje reklam z rzeczywistością są błędnie przeprowadzone. Zapewne pamiętacie, jak przetestował internet w plusie, wykonując pomiary w domu, czyli poprzez ściany budynku, drugi w aucie, poprzez konserwę z wyciętymi dziurami wstawioną szybą oraz na zewnątrz, na aucie. I te trzy wyniki w całkowicie różnych warunkach porównał i na podstawie tego postawił ocenę odnośnie wydajności internetu. Kompletna bzdura. Spójrzcie teraz, jaki test przeprowadzi. Konfrontacja płynów do spryskiwaczy.
Kupiony na stacji Shell płyn Smart, kupiony na stacji Lotos płyn Lotos, kupiony w Castoramie płyn Dial oraz kupiony w Praktikerze płyn Driver.
No dobra, zobaczmy, jak to zrobi. Tak, więc zadanie było takie, aby sprawdzić, który płyn ma najniższą temperaturę zamarzania. W tym celu nalał do każdej ze szklanek innego płynu do spryskiwaczy. Oczywiście podpisał, aby się nie pomylił, ale spójrzmy jeszcze. Dobrze, przesłuchajmy jednak zadanie, jakie próbuje wykonać.
Płyny mają dwie wspólne cechy. Są niebieskie i płynne, przynajmniej do czasu, kiedy nie zamarzną. A zamarzają w bardzo różnych temperaturach. Płyn Driver w minus 20 stopniach, natomiast Dial dopiero w minus 25. Czy rzeczywiście? Temperatura
Ok, czyli rzeczywiście chcę tutaj sprawdzić temperaturę zamarzania, czy zgadza się z tym, co producent tutaj zapewnia odnośnie tych temperatur. To są płyny do spryskiwaczy. Czy ktoś z Was już zauważa, gdzie tu został wykonany fatalny, potężny błąd, przez co całe te jego doświadczenie jest naprawdę nic nie warte? Dlaczego, jaki tutaj czynnik wpłynął na to, że całe doświadczenie możemy uznać po prostu za niewiarygodne? Dobra, jeśli ktoś nie wie, od razu chciałbym go przekonać, pokazując, płyn do spryskiwaczy, aby nie zamarzł w zimie, no jest dodawany pewien składnik, zazwyczaj jest to alkohol. Jak wiemy, temperatura zamarzania alkoholu jest poniżej zera, co sprawi tak naprawdę, że nie zamarznie nam w czasie zimy. Dla potwierdzenia, jeśli ktoś ma wątpliwości, Dobra, jeśli ktoś ma wątpliwości, zimowy płyn do spryskiwaczy zawiera od 30 do 35% alkoholu etylowego, etanol. No to zależy od producenta, ile zastosuje. Myślę, że te przedziały mogą być różne. W przypadku tak, w przypadku letnich płynów do spryskiwaczy to ta zawartość na pewno jest mniejsza. Tutaj jest. Zawiera tylko 5%, tak? Więc tutaj na pewno nie chodzi o to, żeby nie zamarzło, po prostu ta zawartość jest dużo niższa. Teraz tak, skoro już wiemy, że zawiera alkohol, spójrzmy. Tu jest ten płyn do spryskiwaczy z zawartością alkoholu i co zrobi?
Ok, płyny przelane do szklaneczek. Sorry, nie ta konfrontacja. Wrzucę je teraz wszystkie do zamrażarki.
Dobra, zrobił to. Te płyny wrzucił wszystkie do zamrażalki. Gdzie tutaj polega błąd? Potężny błąd, przez to doświadczenie jest po prostu do bani. No właśnie, do czego służy płyn do spryskiwaczy? Nie wiem, czy ktoś z Was w ogóle widział samochód z nieszczelnym układem płynów do spryskiwaczy, tym całym układem, który ma doprowadzać po prostu tymi rurkami płyn. Ten układ musi być szczelny, tak? Dlaczego nieszczelny? Po pierwsze, żeby ten płyn nam nie ciekł z auta, a po drugie jest bardzo istotny warunek, dlaczego ten układ musi być zamknięty, szczelny. No, sprawa jest oczywista, bo ma alkohol. A co się dzieje z alkoholem? Alkohol paruje. Paruje, paruje non-stop, nawet w niskich temperaturach. Jeśli nie osiągnie temperatury zamarzania, czyli tej dużo poniżej zera, będzie cały czas nam parował. Jeśli on nam cały czas paruje, z każdej z tych ze szklanek, w zależności teraz od tego, co tu jeszcze jest innego dolane, jaka warstwa nalał, widzimy, że w każdej nalał trochę więcej, innego trochę mniej. W ogóle tutaj z miarką nie ma nic wspólnego, tak? Z lewej strony nalana jest najmniej, ten w prawo ma najwięcej, później tamte też różnie. Każdy jest nienalany miarowo, czyli z każdego teraz alkohol paruje według jego objętości. Gdyby zatkał w słoiczkach, gdyby nalał te same wartości, wtedy bym się zgodził, test byłby ciekawy, można byłoby coś porównywać, ale w chwili obecnej każdy z alkoholi paruje W tym samym tracąc swoje walory, alkohol odparuje i tak naprawdę zaraz będzie miał coś zbliżonego do wody. W zależności od czasu i ile to będzie trwało, ten alkohol ucieka mu, cały czas mu ucieka i w chwili obecnej jak nalał i w zamrażalce, dopóki tam będzie, cały czas ucieka ten alkohol, więc ja nie wiem, jak on chce porównać te płyny, zamarzanie, bo ja nie mam instalacji nieszczelnej. U mnie jest ona cały czas szczelna, więc alkohol nie ma jak uciec, więc ma cały czas te same właściwości, a te właściwości płynów tutaj non-stop się zmieniają. Jeśli ktoś nie wierzy, że alkohol paruje, wystarczy, że nas powącha kieliszek z wódką. To, co czujemy, ten odór wódki, to jest nic innego jak parowanie alkoholu, które non-stop się wydziela, tak? Więc no tutaj każdy z tych płynów z każdą minutą tak naprawdę traci swoje walory, te, które on próbuje sprawdzić, więc test jest kompletnie do bani i bzdurny. Jak może testować płyn, który właśnie poddał zatracaniu jego właściwości, czyli utlenianiu alkoholu? Gdyby zamknął w słoiczkach, byłoby ok, gdyby nalał te same wartości, ok, ale teraz ja nie wiem, jak on te wyniki chce sobie zestawić. Kompletne bzdury po prostu mu teraz powychodzą, nierzetelne wyniki. Z mojej strony chciałem to właśnie zaznaczyć. Dziękuję.